Czy my mamy wpływ na los świata? Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, często powtarzamy taką frazę, że cóż my możemy zrobić, cóż my możemy zrobić naprzeciwko tego, co się dzieje teraz w świecie, że jesteśmy bezradni. To nieprawda. Matka Boża, kiedy objawiała się dziewczynkom w Gietrzwałdzie, to mówiła im, odpowiadając na pytania, które zadawały w swoim imieniu i w imieniu ludzi, którzy ich prosili, zawsze mówiła: jeżeli się będziecie modlić, jeżeli się będą modlić, to będzie tak i tak i tak. I w ostatnich objawieniach, które są tak liczne, Matka Boża cały czas, jak refren, powtarza tylko jedno zdanie: módlcie się, módlcie się, módlcie się. To jest jej orędzie, które kieruje do każdego z nas, abyśmy się zaczęli modlić. Od tej modlitwy tak wiele zależy. W Starym Testamencie Judyta, Estera są przykładami kobiet, które nie poddały się w obliczu wielkiego zła, które zawisło nad narodem izraelskim, ale zawierzyły się Bogu i wygrały. I nie zwątpiły. Mimo przeważającej siły wroga, jednak zaufały Panu Bogu. I drodzy, ja dzisiaj chcę was, szczególnie tych, którzy się zawierzyli Jezusowi przez ręce Maryi, wezwać do jeszcze głębszej modlitwy. Owocem zawierzenia, tak jak zauważyłem, jest większa miłość do Eucharystii. <clears throat> Jest budzący się ruch adoracyjny. To jest wielka nadzieja nasza. <clears throat> I dlatego chcę was też zaprosić do tego, abyśmy zrobili takie Jerycho różańcowe, abyśmy adorowali Jezusa gdziekolwiek jesteśmy. Jesteśmy rozsiani po całym świecie, nie tylko po Polsce, ale po różnych krajach w świecie i wspólnie możemy w dowolnej godzinie wybrać sobie tą adorację. Są organizowane Jerycha w parafiach, w diecezjach, a ja was chcę wezwać do organizowania, do po prostu włączenia się w modlitwę o rozwój dzieła zawierzeniowego. W ostatnim czasie, tak jak obserwuję, jakby troszeczkę przycichł ten ruch adoracyjny. Wiele wspólnot i osób, które propagowały zawierzenie, jakby troszeczkę się zatrzymało. My jako wspólnota Oto Matka Twoja cały czas trwamy i staramy się nieść to orędzie jak najdalej i wszystkim ludziom i trwamy w tym. I w tym roku zaczynamy od rekolekcji zawierzeniowych Świętemu Józefowi. To się zacznie w Dzień Zakochanych 14 lutego, rozpoczną się rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi, a maryjne 20 lutego. I do obu Was zapraszam. I namawiajcie i zachęcajcie do tego zawierzenia i sami też powtarzajcie zawierzenie w różnej formie, ale powtarzajcie sobie co roku zawierzenie. Tak jak zwracał na to uwagę święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. On jeszcze dużo wcześniej, kiedy Matka Boża w Fatimie wezwała do tego, aby papież zawierzył Kościół i świat, Rosję Niepokalanemu Sercu Maryi, on namawiał do tego, aby się zawierzyć i w tym zawierzeniu trwać. I ja osobiście też proszę Was o to Jerycho, o tę adorację, o ten różaniec w intencji zawierzenia, dlatego że w naszych planach i pragnieniach jest to, aby nie tylko osoby indywidualne zawierzały się, ale żeby się zawierzały całe parafie, dekanaty, diecezje, całe kraje i świat cały, żeby ten oddolny ruch coraz bardziej miał większą siłę, bo to jest bardzo dziś światu potrzebne. I dlatego Was z serca zachęcam, tam gdzie jesteś, nie musisz gdzieś zapisywać się, nie musisz się umawiać, bo jesteśmy rozproszeni nie tylko po Polsce, ale jesteśmy rozproszeni po całym świecie. I możemy się modlić w tej godzinie. Najlepiej sobie wybrać taką godzinę, taki czas, kiedy ja się będę modlił, czy to raz w tygodniu, czy raz w miesiącu, czy to będzie 15 minut, czy to będzie pół godziny, czy to będzie godzina, ale zatrzymam się i będę adorował Jezusa, będę odmawiał różaniec w tej intencji, żeby jak najwięcej osób zawierzyło się Jezusowi przez serce Niepokalanej Maryi Dziewicy. Wiecie, czasami jest tak, że budzicie się w nocy, czasami nie możecie spać, czasami macie czas, czujecie się samotni. Nie marnujcie tych chwil. Jeżeli przyjdzie do ciebie ta świadomość, jestem taki samotny, to pamiętajcie, że gdzieś w tabernaklum, może w waszej parafii gdzieś jest Jezus, który też czuje się samotny. Nie zostawiajcie mnie samego, Jezus mówił do apostołów. Mówi, czuwajcie i módlcie się. Czuwajcie się i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. My dziś też musimy Czuwać i modlić się, bo szatan jak lew ryczący krąży i szuka kogo pożreć. Zło nie śpi i my też nie powinniśmy spać, nie powinniśmy poddawać się, robić sobie przerwy, tylko powinniśmy się nieustannie modlić. Jezus przez całe swoje życie modlił się, a w szczególnych momentach modlił się też nocami, w szczególnych momentach modlił się też przez 40 dni. Drodzy, i nas też cały czas Matka Boża wzywa, módlcie się, módlcie się, módlcie się. W imieniu Matki Bożej Fatimskiej, w imieniu Matki Bożej Gietrzwałdzkiej, w imieniu Matki Bożej, która objawiała się w Kibeho, w Akita, która mówi do nas Medjugorje, wzywam każdego z Was do modlitwy. I proszę Was, przed nami teraz takie ważne wyzwania. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi się zawierzyło. Chcemy propagować tę ideę zawierzeń jak najszerzej i pomóżcie nam przede wszystkim przez modlitwę, bo od modlitwy wszystko się powinno zaczynać, od wsłuchania się w głos Boga, w głos Jezusa Chrystusa. Maryja prowadzi nas do Jezusa, ona nas zachęca do tego i ona nam też podpowie, jak najlepiej to zrobić. Ona najlepsza uczennica, ona też jest najlepszą misjonarką. I ten rok przeżywamy pod hasłem Uczniowie misjonarze. I uczmy się od Maryi ewangelizować i uczmy się nabywać tego ducha misyjnego. Jezus przed swoją męką modlił się, adorował Boga. Jezus nakazał swoim uczniom modlić się i przed męką, aby nie ulegli pokusie, i potem po swoim zmartwychwstaniu kazał im modlić się i wyczekiwać Ducha Świętego. I potem powołał apostołów, żeby szli i nauczali wszystkie narody. Niech Duch Święty zstąpi na was i bardzo was proszę, jeżeli trwa i już należycie do bractw adoracyjnych, do różańca, nie musicie nic zmieniać, po prostu z większą ufnością i z intencją tą, to, aby dzieło zawierzenia się rozszerzało, po prostu módlcie się dalej, tam gdzie jesteście. A jeżeli nie należycie jeszcze do żadnej takiej wspólnoty, jeżeli nie macie praktyki systematycznej adoracji, systematycznego różańca, to bardzo was o to proszę, o systematyczność. Nie ustawajmy, ale wypraszajmy u Boga łaskę nawrócenia. Tyle jest serc, które czekają na Ewangelię, tyle jest serc, które czekają wciąż, tyle jest parafii, które potrzebują ożywienia, tyle jest kapłanów, biskupów, którzy potrzebują tego Bożego Ducha, aby jeszcze mocniej głosić Słowo Boże, aby też nie ulegać duchowi tego świata. I Na to wszystko chcę was z serca pobłogosławić. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Proszę was jeszcze raz, módlmy się, adorujmy, odmawiajmy różaniec w intencji tego, aby jak najwięcej ludzi poznało Jezusa Chrystusa przez Maryję. Amen.